Pieniądze uciekają, a ty nic z tym nie robisz. 76 tysięcy spłaconych umów frankowych i 23 tysiące nadal spłacanych. To razem 99 tysięcy kredytów frankowych, z którymi klienci jeszcze nic nie zrobili. A te liczby dotyczą tylko jednego banku. To bank PKO BP, który zgodnie z nową strategią chce rozwiązać problem kredytów frankowych w ciągu 2 lat. Bank agresywnie zaatakuje klientów frankowych, proponując im różne formy ugód bankowych. Dotyczy to głównie tych 23 tysięcy kredytów nadal spłacanych. A te 76 tysięcy spłaconych kredytów frankowych? Tutaj cisza. Bank liczy na niewiedzę klientów, a wręcz na to, że o swoim kredycie zapomnieli. Wykluczył ich zatem z planowanego programu ugód bankowych i nie zamierza oddać kasy. Jeżeli spłaciliście kredyt pseudowalutowy we franku, euro, dolarze czy jenach japońskich, to pamiętajcie, wy też możecie odzyskać pieniądze. Kredyty spłacone też można podważyć. Powiadomcie znajomych, może żyją w nieświadomości. Przekażcie im moje namiary. Konsultacja jest bezpłatna. A może nadal taki kredyt spłacacie? Działajcie! Zapraszam na rozmowę. Link w komentarzu.